Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Moi drodzy, dziś zobaczymy sobie taki oto okręt i pamiętam czas, gdy w grudniu 2017 roku zostawałem community kontrybutorem, a kilka tygodni, być może 3 miesiące wcześniej, ten okręt był na testach. Ja go później testować już nie mogłem i słuch po nim tak jakby zaginął. Zastanawialiśmy się, dlaczego tak się dzieje, pytaliśmy WG i czasami były takie okręty w historii, że były na testach, było o nich głośno, miały być dobre albo miały być nie za dobre i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak później słuch po nich ginął i się przez długi czas w grze nie pojawiały. Ten okręt jak był na testach i kilku community kontrybutorów go testowało, między innymi Flamu, to powiem Wam szczerze, że wyglądał naprawdę bardzo obiecująco i moim zdaniem do dnia dzisiejszego jest to jedna z najlepszych szóstek premium w grze, takich, za które trzeba zapłacić kasę, ponieważ ten okręt ma całkiem niezłą artylerię i bardzo dobre, jak na swój poziom, torpedy, również ma przyzwoity kamuflaż. Jeżeli chodzi o artylerię, no to generalnie można mieć dwa zastrzeżenia. Po pierwsze, te wieże dział artylerii głównej kręcą się dość wolno i to na pewno jest atut, wada, przepraszam, do tego się trzeba, słuchajcie, przyzwyczaić. Jakaś zbagowana ta powtórka, no ale tak to już z powtórkami bywa. To jest jedna rzecz, ten obrót dział. I druga rzecz, no to oczywiście niska alfa na pociskach odłamkowo burzących. Natomiast pozostałe rzeczy to w zasadzie jest atut. No, o kamuflażu już mówiłem. Pociski przeciwpancerne są bardzo dobre. Jesteście w stanie na mniejszych dystansach spokojnie cytadelować krążowniki. Do tego torpedy. Tych torped jest 8. One się bardzo szybko przeładowują. Jeżeli macie z kapitana przyspieszenie do ładowania tych torped, to to jest około 60 kilku sekund. No i tutaj jak ulał pasuje kapitan oczywiście z Z52. Myślę, że większość graczy używa na Z52 tego szybszego przeładowania torped, bo to naprawdę zwiększa potencjał tego okrętu, a reszta to już jest dowolna inwencja, albo bierzecie tylko kamuflaż i 3 umiejętności i 4 umiejętności za 3 punkty, albo bierzecie na przykład kamuflaż i do tego RPF-a, a potem rozdajecie już według uznania. No trzeba pamiętać, że warto jednak mieć na tych okrętach, ponieważ to są hybrydy okrętów torpedowych i artyleryjskich, warto mieć z tych umiejętności za 3 punkty dwie rzeczy. Po pierwsze właśnie to przeładowanie torped, a po drugie warto mieć, moi drodzy, eksperta w przeżywalności. Ponieważ jeżeli zamierzacie się z innymi okrętami ostrzeliwać, przede wszystkim z niszczycielami, tak, no bo wiadomo, w początkowej fazie bitwy 1 na 1 z krążownikiem, no ciężko będzie pojedynek artyleryjski wygrać, natomiast generalnie rzecz biorąc, no jak najbardziej te dodatkowe punkty HP będą przydatne. Oczywiście na szóstym poziomie no tych punktów tak jakby dostajemy z tego perka mniej, natomiast no to jest okręt premium, więc takiego Z52, czy nawet jak macie, jeszcze nie zrobiliście Z52, macie Z46 albo Z23, no to oczywiście warto sobie takie rzeczy tutaj na tym okręcie mieć. To jeżeli chodzi o te za 3 punkty, to mi się wydaje, że to właśnie dwie takie najbardziej sensowne. Oczywiście w mojej subiektywnej ocenie, bo ktoś stwierdzi, że nie, ja będę grał tylko jako, nie wiem, torpedowcem, nie zamierzam strzelać w ogóle i tak dalej i sobie zrobi to inaczej, no to każdy może według własnego tam powiedzmy uznania to sobie ogarniać. No niemniej jednak myślę, że część graczy się ze mną zgodzi, że są takie dość uniwersalne kierunki rozwoju kapitanów na poszczególne gałęzie linie, no i w obrębie właśnie tego uniwersalizmu gdzieś tam takiego kapitana z ósemki, dziewiątki czy dziesiątki można na okręt premium przerzucać, no i on w zasadzie będzie pasował jak ulał, więc myślę, że to jest taka właśnie esencja, bo przecież tych kapitanów 19-punktowych nie mamy nie wiadomo ile i po co takiego kapitana trzymać tylko na dziesiątce, jak można spokojnie sobie go, nie wiem, na szóstkę, siódemkę, ósemkę, czwórkę nawet premium zainstalować, jeżeli taki okręt z danego drzewka macie i spokojnie można sobie tutaj pogrywać. To jak widzicie już bardzo ładna salwa torped poszła. Ja przypomnę tylko, że to losowanie tutaj, zwróćcie uwagę, to nie jest losowanie na topce. Tutaj gramy na siódemkach. No a autorem tej bitwy, jak widzicie, jest Kachi 219, który właśnie zanotował pierwszego fraga na swoim koncie. Co jeszcze miałem powiedzieć? No, torpedy mają 8 km zasięgu, są dość szybkie, mają nienaganny kamuflaż, więc o torpedach porównując do innych szóstek, no to można się w zasadzie wypowiadać, moi drodzy, w samych superlatywach. Ten nowy Meksyk teraz, jak widzicie, odkręca. Ja myślę, że przez to, że on odkręca, to on ma szansę na te torpedy tutaj spokojnie się załapać. Tu jeszcze doszło prawdopodobnie do kolizji tychże okrętów i przez to ten nowy Meksyk zwolnił. No i Fubuki prawdopodobnie będzie na dnie. Tak też się stało. No i jeszcze jakieś torpedy trafiły w Nowy Meksyk. Ten Nowy Meksyk tu za bardzo nie manewruje, nie interesuje się tym, że jest tutaj niszczyciel. Zobaczcie, on płynie jak po sznureczku, nie zmienił prędkości, nie zmienił kierunku, w jakim płynie. W dodatku pokazuje burtę dla Dunkierki. No i niestety tak to się musiało skończyć. No dostał 3 torpedy, mamy 61 tysięcy obrażeń. No i ta flanka jest wyczyszczona, teraz spokojnie można spuszować na kapa przeciwnika. To jest bitwa standardowa, tryb, za którym ja nie przepadam. Myślę, że większość z Was również, bo zobaczcie, robi się taki lemming train, gracze zaczynają pływać dookoła mapy. W tej chwili będziemy mieli taki fragment bitwy, który lecę na przyspieszeniu, ponieważ nic się tutaj nie będzie działo, oprócz przemierzania kolejnych mil morskich do niczego tutaj nie dojdzie. No i w momencie, gdy my teraz szybkim niszczycielem wpłyniemy na tego kapa, no to powodujemy, że przeciwnik zaczyna do nas wracać. Raczej nie będzie się większością okrętów pchał na naszego kapa, bo jest tak jakby, powiedzmy sobie, spóźniony, natomiast no, zacznie się nami interesować i będzie tutaj do nas wracał. Tu gdzieś blisko się pojawiło, zobaczcie, Miyoko. Ja powiem szczerze, jestem bardzo ciekaw, czy to Miyoko pokaże nam burtę, no i czy będziemy mieli szansę go z tych pepeków tutaj podziurawić, no bo przy takim pancerzu, jakie ma Miyoko, spokojnie bylibyśmy w stanie mu tutaj cytadelę aplikować. No teraz akurat nie polosowało cytadeli, no ale jeszcze będziemy mogli się przekonać, konfrontując Pensacolą. No te torpedy pewnie by w to Miyoko trafiły. Zobaczcie, mamy sondę hydro, ona nam pokazuje, gdzie są torpedy. No można było, myślę, być może nawet na wstecznym spróbować się wycofać, no ale mamy Pensacolę, no i teraz zobaczymy, czy pancerz Pensacoli, która nam pokazuje burtę, będzie no, przyswajał nasze pociski przeciwpancerne. O właśnie, już mamy pierwszą cytadelę, zobaczcie, za chwilę jest jeszcze jedna salwa, druga cytadela, mamy Krakena, no i jednak pokazuje tutaj, że te 128 niemieckie przeciwpancerne na tych lżej opancerzonych krążownikach naprawdę sobie radzą całkiem, całkiem świetnie. Te pociski jeszcze trzeba dodać na tym okręcie nie są jakieś bardzo wolne, więc trajektoria lotów na tych mniejszych dystansach również jest znośna. Jak widzicie, zasięg działa artylerii głównej to jest 11,6. Myślę, że on jest wystarczający, jego tutaj wcale nie trzeba poprawiać, aby był jakiś tam większy. No okręt jest fajny, ja myślę, że jedna z lepszych szóstek, jeżeli chodzi o niszczyciele premium, a czy lepsza na przykład od Galanta? No patrząc przez pryzmat tego, że jest tutaj troszeczkę lepszą ma artylerię pod kątem między innymi tej trajektorii lotu pocisków, no to wygląda to całkiem spoko. Natomiast no, trzeba Wziąć pod uwagę to, że Galant to nie jest również jakiś krab, no on ma na pewno większą szansę na podpalenia i ma większą alfę na obekach. Torpedy również ma w zasięgu 8 km, więc to jest atut. No i do tego Galant może je strzelać pojedynczo, ale T-61 ma coś, czego Galant nie ma. T-61 ma sondę hydro, jak widzicie gdzieś tam z dymku i nie tylko, ona się przydaje, bo jeszcze można spróbować na tych mniejszych dystansach wykryć, powiedzmy, okręt jakiś tam przeciwnika, no, za pomocą tej sondy hydro, sami oczywiście siedząc w dymku, no bo tak to wygląda. Kolejne torpedy wpadają tym razem w Koeniga, konkretnie jedna torpeda trafiła, mamy blisko 86 tysięcy obrażeń i to, jak widzicie, rośnie, ponieważ ten Koenig ma tutaj, widzę, zalanie, więc trochę jeszcze tego HP napompujemy i będziemy się zbliżali do końca bitwy za chwileczkę. No i mamy podsumowanko, moi drodzy. O tych dwóch cytatelach wspominałem w trakcie bitwy. W sumie udało się zrobić 6 fragów, Krakena, 9 torped, 5 zalań. No myślę, że spokojnie tym okrętem można rozegrać oczywiście lepszą bitwę, no ale ta bitwa, wydaje mi się, że to, co było do wyciągnięcia, to udało się tutaj wyciągnąć i naprawdę nie ma się czego wstydzić. Nie graliśmy na topce, 91,5 tysiąca obrażeń na okręcie poziomu szóstego to jest naprawdę całkiem, całkiem spoko. 1666 expa bazowego, do tego zarobek wyniósł 374 tysiące netto. Jak widzicie, tam był jakiś modyfikator, to jest chyba plus 20% prawdopodobnie z flagi Zulu. No i jeszcze możemy rzucić okiem, jakie obrażenia wpadły z poszczególnego typu uzbrojenia. Z głównej baterii pociskami odłamkowo-burzącymi zadaliśmy 12 tysięcy obrażeń, z przeciwpancernych blisko 15 tysięcy, z torped wpadło 55 tysięcy i do tego z zalań nieco ponad 4 tysiące i nieco ponad 4,5 tysiąca z pożarów. Tak to, moi drodzy, wyglądało w tej bitwie. Ja zapraszam Was do podzielenia się swoimi spostrzeżeniami co do tego okrętu, jak on waszym zdaniem wygląda w konfrontacji z innymi szóstkami premium, choćby nawet z takim Shinonome, który jest do zrobienia za darmo w kampanii, o której zawsze wszystkim początkującym graczom przypominam. Także to tyle, moi drodzy, do usłyszenia, zapraszam na kolejne filmy.